To, na co właśnie patrzycie, to ruch uliczny, który widzimy z czwartego piętra w kawiarni w Hanoi. Siedzimy tu z rodzicami i pokazujemy im, jak się prowadzi w Wietnamie, dlatego że już jutro jedziemy z nimi do Ha Giang, czyli przepięknego górskiego rejonu Wietnamu, ale jednocześnie najbardziej niebezpiecznego pod względem prowadzenia motorku. Tata ostatni raz prowadził 20 lat temu, więc zobaczymy, jak mu pójdzie. Do Ha Giang rodzice dojechali wynajętym busem, ja i Linh dojechaliśmy motorkiem. Na miejscu gościła nas rodzinka Linh, czyli siostry i brat. No, chcieliśmy jeszcze troszeczkę popić po kolacji, ale <laughs> ich brat wywiesił już białą flagę. No i dobrze, bo trzeba szybko iść spać, bo następnego dnia ruszamy. Wybieramy się dzisiaj z rodzicami do Ha Giang. Są to piękne góry na północy Wietnamu. Niektórzy pytają się, czy bez jakiegoś doświadczenia na skuterach można tam się wybrać. No to odpowiadam. Tata ostatni raz prowadził 30-40 lat temu, a i tak tam jedziemy. Więc jeżeli zachowacie podstawowe środki ostrożności, to nie bójcie się, można się wybierać.
I tam troszeczkę zadziwiające jest to, że wszyscy bardzo się dziwią, jak tacy starzy ludzie, jak my, jak mój mąż i ja, możemy się wybierać w te góry skuterem. Podobno jest to hardcore. No to zobaczymy.
Oj. Jak tam?
Dobrze.
Przyjemnie się prowadzi.
Trochę trzeba to powachlować biegami, nie?
A, no tak, tak. No, przynajmniej masz kontrolę, tata, z biegami, nie?
Co?
Przynajmniej masz kontrolę, tata.
A ty <laughs> nie masz kontroli, tylko gaz masz.
<laughs> Dokładnie. To jedziemy, nie? Jak będzie jakaś kawka, to się zatrzymamy.
To jedziemy.
Tak jest.
Zatrzymaliśmy się w kawiarni, odpocząć sobie trochę i chodźcie zobaczyć, jak wygląda sajgońska kawa. Macie kilka warstw. Pierwsza warstwa to skondensowane słodkie mleczko, drugie zwykłe mleko i trzecia mocna kawa robusta z lodem.
Go.
Sure? Say? No i tak. Tak.
Tak.
Hello! Wedding!
A.
Polewamy flaszką.
Patrzcie. Wysoko w górach nie ma stacji benzynowych, więc tak się kupuje paliwko.
No jest stacja, tylko trochę inna.
A, no tak, to prawda.
<laughs> Dziadziuś jaki malutki ten koń.
<laughs>
Jeszcze? Czy to wystarczy?
And how did you know that you can buy petrol here? A, czyli takie beczki wskazują, że można kupić paliwko w domkach. Xin chào. <laughs> Patrzcie, jacy ludzie są malutcy w porównaniu do rodziców.
Ice cream. No, they have? Mają lody, wyobrażacie sobie?
To bierzemy.
Bierzemy?
Zatrzymał nas znajomy zapach. Chwileczkę się rozejrzeliśmy i patrzcie, ile trawy tam rośnie. Całe wzgórza pokryte zielskiem.
Ale to dobrym zielskiem.
<laughs> No, mocny, intensywny zapach. Ha Giang z tego słynie. Najlepszy klimat tu jest do uprawy marihuanem, dlatego wszystkie hodowle, które zasilają Wietnam, są robione nielegalnie tutaj.
See, even there.
Yeah.
Look. See the other side here?
Right.
Ôi rồi ôi.
I have a lot of money from this probably, right? Okazuje się, że co kilkadziesiąt metrów są uprawy i to tak bezczelnie posadzone, że można przy dróżce się zatrzymać i narwać sobie garściami, jeżeli oczywiście jak zacznie kwitnąć, bo nie wygląda jeszcze na gotową do zbioru.
<laughs> Oh my God.
But they don't have smell this one, right?
They have smell. Not only when it's flowered also. When it's
Czyli wszędzie, gdzie będziecie w górach jechać i będą jasno-zielone punkciki w Ha Giang, to znaczy, że są plantacje konopne. Ale pachnie, nie? Popatrzcie na te wszystkie zielone punkciki. Jasno-zielone punkciki. Tam, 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 tam. Wszędzie rośnie pyszne zioło. <laughs> Chyba pyszne. <laughs> Can you zoom? So many of this. Nie wiem, czy wiecie, za takie rzeczy w Wietnamie jest kara śmierci, więc muszę mieć pewnie opłaconych tutaj strażników.
This one here. Also here.
How they are not scared to grow this.
Look, read.
Yes.
Look.
Đẹp quá, đẹp quá. Cái gì mà đẹp thế? <laughs> What is this? What is this?
Buraki kazachstanu.
What is this? Ôi trời ơi, amazing. Heaven.
Zatrzymaliśmy się w jednej wiosce, gdzie praktycznie jechaliśmy przez hektary uprawy konopi, żeby Linh mogła się zapytać, jak to wygląda i czy oni to w ogóle wiedzą, że nie można hodować. I się okazało, że oni nawet tego nie nazywają zielskiem, tylko mają ze swojego ludu jakieś inne określenie na to. I oni nawet nie wiedzą, że to można palić. Mówią, że ktoś przyjeżdża i kupuje liście, sprzedają kilogram liści konopi za około 60 zł. I spytaliśmy, czy sprzedają też kwiaty. Mówią, że sprzedają, ale nie za często. I powiedzieli, że przyślą nam, jaka jest cena i mówią, że kwiaty są do zbioru w listopadzie. Tylko nie wiem w sumie, czy to jest ta odmiana, która ma zawartość THC, czy nie. I patrzcie, jeżeli widzicie też pola kukurydzy i myślicie, że to jest tylko kukurydza, to tak to wygląda z bliska w Ha Giang. I zobaczcie sobie, wyobraźcie sobie, jakie tutaj są zbiory. Tutaj tony tych kwiatków muszą zbierać. I co zabawne, nie mówią, że liście i kwiaty dają do jedzenia świniom i dzieciom też, jak są głodne. No, jeszcze przypomniałem sobie, że z rok, półtora roku temu w Hanoi ktoś mi opowiadał, że jeżeli nie ma się pieniędzy, to wystarczy pojechać do Ha Giang z gotóweczką i nie trzeba wiedzieć gdzie i zawsze się znajdzie kogoś, kto sprzedaje marihuanę i można przywieźć to do Hanoi. Tak słyszałem. Nie polecam tego robić, ale taka ciekawostka. Zobaczcie sobie, jak blisko w Ha Giang się jedzie przepaści. Wiecie, jedno potknięcie, jeden skurcz i lecicie kilkaset metrów.
Wow.
Dokumenciki są?
Co?
Poproszę wietnamskie prawo jazdy.
Już się robi.
A jak nie, to 50 tysięcy łapóweczki.
Dokument.
Ale panie, my mamy tylko 200 tysięcy.
<laughs> Nie przejdzie, nie przejdzie, nie w tym rejonie, w tej prowincji drogie.
Da się coś zrobić? Ale my naprawdę nie mamy więcej.
<laughs> A tak serio to patrzcie, zatrzymaliśmy się tu, żebyście sobie zebrali i spróbowali, jak smakuje herbata świeża, ze świeżych liści zielonej herbaty.
Ja to nie mam czasu ani pooglądać, podziwiać.
Dwa razy się zatrzymaliśmy po prostu, było zbyt trudno.
Denis tutaj musicie też i trzeba, no, to jest zielona herbata, no i najmłodsze świeże liście.
Przepraszamy. I najmniejsze liści, nie? I jemy?
No super, te dorośli, nie?
Jemy?
Gorzkie pewnie będzie, nie?
Mhm.
Gdzieś tych białasów dwóch czy tam trzech?
Gorzkie.
Golasy, nie?
No.
Widziałem, no.
Białasy, golasy.
Hej, balo!
Ale to już jeden tak wyleciał, że jak ja bym jechał tak mniej więcej trochę bliżej środka, to już byśmy się ten, bo
Tay balon.
No tacy giną właśnie tutaj.
z zakrętu wychodził i człowieku, no kurde.
No główki, nie? Na golasa zrzucił.
Ale nie, nie ci, to nie ci białasy.
Ale jeden był taki też.
Oj.
To nie był białasy.
Białasy.
Zrobiłem mały research w ciągu 2 dni, dlaczego tu rośnie tyle konopi i jak to możliwe, że mogą to hodować. I się okazuje się, że ten lud Hmong używa tej konopi, żeby wyrabiać odzież, robić z tego żywność i no nie jara tego tak naprawdę za bardzo. I dlatego mają pozwolenie na uprawę tego. W dodatku rząd wietnamski walczy jakby z rządem chińskim o względy Hmongów, dlatego nie mogą zbyt surowo jakby egzekwować prawa wobec nich, no bo jest to liczna grupa i zależy im na tych względach. No i zobaczycie też ciuszki, jak z tego wyglądają. O. Patrzcie, taki kwiatek. Jest to konopia siewna, sativa. Można z tego robić odzież, można to jeść, więc ma wszechstronne zastosowanie ta konopia. Thank you.